O kurwa. Jeżeli patrzysz tylko na wagę, to patrzysz w złą stronę. Rano 105, a wieczorem 108. Lecz to nie tłuszcz. To woda, treść pokarmowa, glikogen mięśniowy. Waga zmienia się codziennie i kłamie, jeżeli nie patrzysz na całość. Wstajesz rano w lustrze, sylwetka ci się podoba. Widoczne mięśnie brzucha, nie ma opuchlizny. Wstajesz wieczorem w tym samym miejscu, opuchnięta morda, wisi sadło, nogi są spuchnięte. Ten sam dzień, to samo miejsce, inny wygląd. Rano po nocy woda jest rozłożona równo, dlatego się sobie podobasz. Wieczorem jest więcej opuchlizny, mniej definicji. No i teraz, moi mili, najważniejsza rzecz. Kompozycja naszego ciała. Możesz mieć tą samą wagę, ale mniej w pasie, za to większe bicepsy lub na odwrót. Mięśnie twardsze, forma lepsza, ale cyferki bez zmian. Więc możesz być bardziej docięty i ważyć więcej lub w drugą stronę ważyć mniej, ale sylwetkę mieć jak flak, skinny fat. A twoja waga pokazuje wyższą cyfrę. Dlatego oceniaj lustrem, zdrowiem, twoim samopoczuciem, nie cyferkami. Waga to nie jest wyrocznia. Przestań być niewolnikiem tych cyferek. One same w sobie nie gwarantują sukcesu. To skład twojego ciała się liczy. Skład, proporcje tkanek, mięśni do wody, do kośćca. To tak jak w diecie, którą powtarzam jak mantrę. Liczą się makroskładniki, a nie kalorie. Więc patrz na to, co widzisz, a nie tylko na to, co ważysz.